Zadanie trzydzieste drugie. Rozwiąż równanie. No i klasycznie mnożymy tutaj to obustronnie razy x plus dwa. Otrzymujemy cztery równa się x minus jeden razy x plus dwa. cztery równa się x kwadrat plus dwa x minus x minus dwa. Czyli x kwadrat plus x minus dwa minus cztery równa się zero. X kwadrat plus x minus sześć równa się zero, a równa się jeden, b równa się jeden, c równa się minus sześć, delta równa się b kwadrat minus cztery a c, jeden do kwadratu minus cztery razy jeden razy minus sześć równa się jeden plus dwadzieścia cztery, czyli dwadzieścia pięć. E, pierwiastek z delty to pierwiastek z dwudziestu pięciu, otrzymujemy pięć. X jeden równa się minus b plus pierwiastek z delty przez dwa a, czyli mamy minus jeden minus pięć przez dwa razy jeden, czyli cztery przez dwa, otrzymujemy dwa. I x dwa równa się minus b minus pierwiastek z delty przez dwa a, minus jeden minus pięć przez dwa razy jeden to jest minus sześć przez dwa, czyli minus trzy. To są nasze rozwiązania tego równania. I teraz będziesz mogła lub mógł zobaczyć dodatkowe filmy. Podpowiedzi tutaj na ekranie się wyświetlą. I jeśli nie dałaś lub nie dałeś mi suba, możesz to zrobić na, klikając na logo, które też tutaj się pojawi na tej tablicy. Dzięki, pa!